Witam wszystkich w kolejnym odcinku. Jest to już czwarta część filmu związana z utwardzeniem terenu przy hali przemysłowej. Zaczynamy od ściągnięcia plantu. Po ściągnięciu pasa około siedemdziesięciu metrów kwadratowych możemy przystąpić do układania. W tym samym czasie przygotowujemy kolejne pole do układania. Zależnie od tego, czy palety z kostką mamy blisko plantu, czy daleko, czy są palety poprzekładane na przykład folią, każdy cykl trwa około czterdzieści do pięćdziesięciu sekund. I kolejny transport stabilizacji dostarczony. Kawałek starego placu będzie przerobiony. Spadek na starym placu był zrobiony w kopertę i cała woda deszczowa leciała do kratki na środku. A teraz ostatnie dwa metry będą ze spadkiem na pole. Za tą linią będzie postawiona nowa hala namiotowa. Ciąg dalszy nastąpi. Niech Wam się wszystko dobrze układa. Na razie, cześć! Zostaw łapkę w górę, komentarz i subskrybuj nasz kanał. Pozwól nam się rozwijać.